Siema! Słuchajcie, to już dzisiaj, już dzisiaj poznamy nowy update w Pet Simulator X i nie bez powodu jestem na mapie Glacier, w sensie na etapie pierwszej mapy Glacier, bo coś czuję, że dzisiaj dostaniemy tą strefę. Jak na razie pewnie tylko tą strefę, tą strefę, która jest tutaj i pewnie jedno jajko, bo uwaga, z dniem dzisiejszym dostajemy mały update. Preston potwierdził, wysłał nam zdjęcie takiego kalendarzyka, który widzicie tutaj. I on pokazuje, że dzisiaj będzie y, mały update, bo co teraz co każdą sobotę będzie update o osiemnastej, y, także no kurde, troszeczkę się zmienia. Dzisiaj będzie mały update, dlatego myślę, że tylko ta strefa będzie odblokowana, będzie duża skrzynia i będzie jedno jajko, ale także myślę, że nam to wystarczy na taki starcik. To jest, to są tylko moje przypuszczenia, tak mi się zdaje. Słuchajcie, pamiętajcie o łapce w górze, komentarzu oraz y, subie, bo y, tak na starcie wyleciałem z, taki, z takim newskiem, że no zostaw tą łapkę, bo będzie znowu maraton Pet Simulatora, a ty kochasz Pet Simulatora. Słuchajcie, mamy troszeczkę lików tego, co będzie, jest troszeczkę dużo rzeczy. Mm, najprawdopodobniej niektóre rzeczy, które wyciekły, pojawią się dopiero w wielkiej aktualizacji, która będzie jedenastego. E, ale na razie też mamy nawet sporo rzeczy, bo po pierwsze, e, rzeczy, które mamy, mamy Traveling Merchant, mamy screena, którego udostępnił Preston. E, jest to forma kupowania petów w grze, w sensie jest, będzie osoba, e, która będzie raz na jakiś czas mieć odświeżany sklep i będziemy u niej za kupowanie petów zdobywać respekt, także diamenty się w końcu przydadzą w większej ilości, w końcu moje sto milionów diamentów się przyda w większej ilości, nie tylko na enchant. E, także no będzie potężnie, będzie potężnie, jak e, tak można zauważyć na tym screenie, że no kurde, tam był mityk, więc y, troszeczkę kusi, troszeczkę kusi ta opcja, yy, więc no mam nadzieję, że po prostu ona będzie dodana już jutro, żebyśmy mogli, znaczy już dzisiaj, przepraszam, już dzisiaj, zapominam, że w niedzielę nie ma update, tylko w sobotę dzisiaj, e, już dzisiaj będzie ta opcja dodana i troszeczkę sobie pohandlujemy. Mamy też info najważniejsze na świecie, że dzisiaj y, albo jutro o osiemnastej, jeszcze nie do końca nie jest potwierdzone, pojawią się pluszaki, które będą zawierały specjalny kod, który będzie dał wam w grze Huge Cata. Huge Cat to jest y, postać, można tak powiedzieć, że postać. Y, jest to pet, który, y, którego otrzymujemy za kupienie pluszaka, dostajemy wraz z pluszakiem specjalny kod i potem w grze otrzymujemy właśnie tego Huge Cata, który ma Enchant Best Friend, czyli że zawsze będzie miał takie same obrażenia jak twój najlepszy pet, więc to jest mega spoko, mega się jaram tym faktem i, i jest to, jest to naprawdę gigamocne, że po prostu możecie sobie kupić peta, którego będziecie mieli już zawsze. Czyli jeden z petów będzie zawsze z wami. Po prostu jest idealny, no ma zawsze taki sam damage jak najlepszy pet, czyli jak macie na przykład, jak kupicie piętnaście, nie, czternaście zabawek, a macie piętnaście slotów, to macie czternaście najlepszych pe y, tych petów, które macie na jednym slocie, czyli na przykład robicie Rainbow Mythicala i macie takich pięć. No, czyli to jest mega mocne. Mamy też informację o nowej walucie, bo w sumie tutaj, gdzie teraz patrzymy, tutaj jest Glacier e, i tutaj jest techno, e, techno, <laughs> technologiczny świat i właśnie na technologicznym świecie będzie nowa waluta. Jeszcze nie wiemy, czy tutaj będzie od razu nowa waluta, bo ja coś czuję i to tak, wiecie, to jest, to jest moje przypuszczenie, ale radzę wam dzisiaj, póki, póki macie jeszcze czas, sfarmić trochę zwykłych coinów. Ja wiem, jak to bekowo brzmi, ale to jest, pamiętajcie, nie jesteśmy na Fantasy Worldzie. Fantasy World się skończył. Mamy już tam wszystko. A tutaj jesteśmy na zwykłym świecie. Jeżeli odblokowana będzie ta strefa, nie wiadomo, czy od razu wejdzie nowa waluta, czyli te, te y, technologiczne coiny, czy przypadkiem nie wejdziemy teraz w etap wydawania zwykłych coinów. Ja wejdę sobie zebrałem też fantasy coiny, może akurat fantasy coiny będą. Chociaż czuję, że to mogą to być zwykłe coiny, więc lepiej troszeczkę pozbierać, żeby troszeczkę chociaż mieć na jakieś tam pety, żeby troszeczkę przyfarmić. Także radzę bardzo, radzę bardzo tutaj troszeczkę, wiecie, przygotować zwykłych też coinów, żebyśmy mieli jakiś zapas na, na, na wszelką ewentualność, bo nie wiemy, co Preston miał w głowie, tworząc ten update, który podobno ma być mały. Ja myślę, że dlatego tylko będzie odblokowana ta strefa. Tylko ta strefa będzie odblokowana, coś czuję. I to będzie ten właśnie mały update, że tutaj będziemy mieli nową strefę, będzie duża skrzynia i będą jajko. Jajko albo jajka. Myślę, że jajko jedno będzie. Myślę, że nowej krainy całej nie będzie, bo to ma być mały update. Duży update ma być już jedenastego września i wtedy na pewno zobaczymy e, nową krainę. Na pewno zobaczymy nowe coiny i mamy, uwaga, leak też, e, jak to mniej więcej będzie wyglądać. Także no jest grubo, jest grubo, jest cały screen. Nie wiem, czy to jest fake, czy to jest prawdziwy screen. Mamy po prostu podgląd, jak mogłoby to wyglądać w przypadku tech-, technologicznego świata. Mamy też e, jakby informację, że o nowych jajkach, w sensie już wyciekły nowe jajka, które będą z technologicznego świata. Mamy tutaj po-, pokazane, jak one wyglądają. Są mega, mega ładne. To warto zaznaczyć, są mega ładne. I są jakby z takiego okresu steampunka, są z okresu takiego, nie wiem, jakiegoś Blade Runnera, no po prostu mega się jaram, mega się jaram, mega nie mam pojęcia, co to będzie. W sensie pety już też znamy, pety wyglądają na przykład tak. Eee, już wam pokazuję, na przykład wyglądają tak. Eee, to są pety, które będą prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z któregoś z jajek, które będziemy mieli do otworzenia. Są takie, widzicie, jakby zwykłe, ale jednocześnie przerobione na mechy. Mm, no tak, tak, znaczy na mechy, boże, co ja gadam, na cyborgi takie bardziej. Przerobione na cyborgi i wyglądają naprawdę kozacko, tak, tak for real. Jakby fajnie, że wracamy do, do etapu, gdzie nie ma wielkich oczu, jakichś powalonych rzeczy i tak dalej. Yy, tylko mam po prostu etap, w ogóle nie założyłem sobie legend, yy, gdzie jest jeszcze tu.
E, mamy znowu etap tego, że jakby staramy się wrócić do tych podstawowych petów, do pieska, na przykład jak był Angel, patrzcie, tutaj mamy Angel Dog, e, to też jest mega ładne, bo to jest tylko zwykły piesek ze skrzydełkami, tutaj mamy na przykład zwykłe cyberpety, e, po prostu przerobione, co nie? Że mamy takiego pieska, mamy kotka, mamy pandę i tak dalej. I tak dalej. Mamy info o nowych petach, które są według mnie najlepsze ze wszystkich Robuxowe pety, czyli jest Nyan Cat, Grumpy Cat i Knife Cat. No jakby dla mnie te pety to jest win. To jest win Prestona największy. Ja Nyan Cata muszę mieć. Nie wiem, jak mam go zdobyć, ale muszę mieć Nyan Cata. Jakby ja jestem fanem totalnym. Jestem totalnym fanem, słuchajcie, tego, że będzie Nyan Cat i Grumpy Cat. Także no mega, mega fajne. Mam nadzieję, że będzie łatwo to zdobyć, a nie, a nie pięć koła Robuxów płacić. No jak niestety będę musiał zapłacić jak coś. Ale słuchajcie, najważniejszą rzeczą to są przypuszczenia nasze, bo wiecie, to są rzeczy, które już wiemy, ale które mogą nie wejść dzisiaj. Ja myślę, z moich przypuszczeń wynika, że tylko to będzie zdjęte, będzie możliwość kupna tej bariery i odblokowana tutaj będzie skrzynia, duża skrzynia i tutaj będą jeszcze e, jakieś jajko albo jajka. Myślę, że jajko. To ma być mały update. Dodatkowo myślę, że dadzą nam nową rangę, żeby było po co grindować, bo ten haker jakby w tamtym tygodniu nie weszła żadna e, nowa ranga, także myślę, że na sto procent będzie nowa ranga, także będzie po co grindować. I chyba tyle. Myślę, że tyle. Myślę, że to będzie cały update, ale zobaczymy to już o osiemnastej, będziecie mieli film. Od razu, gdy go nagram, to od razu wam go wrzucę. Yy, postaram się jak najszybciej, naprawdę. Także dzisiaj będziecie mieli dwa odcinki z peta, ten i oczywiście yy, z update'u. Mam nadzieję, że sobie troszeczkę otworzymy. Postaram się jeszcze zebrać zwykłych coinów trochę, bo się boję, serio, boję się, że to będzie jakiś chwyt, że po prostu wyleci nagle, no sia, musisz wydać zwykłe coiny, dlatego tych zwykłych coinów też pozbieram. Słuchajcie, do zobaczenia w update'cie. Łapki, komentarze, suby itp. Itd. To pamiętacie oczywiście. Pety już będziemy rozdawać z nowego update'u, dlatego dzisiaj nie ma ani zwycięzców, ani, ani tego, po prostu będziemy rozdawać pety na następnym odcinku, także możecie już pisać, że biorę udział razy milion, bo co każdy tysiąc będziemy rozdawać jednego peta z nowego update'u, bo na pewno pety nowe będą. Nie wiem jeszcze za jakie coiny, ani, ani jak, ale wiem, że chyba będzie tu. Także no co? Siemano!